W kościele Chrystusa Wieczystego Kapłana w Gnieźnie wystąpił zespół śpiewaczy My Młodzi z Witkowa. Śpiewano, jak tradycja nakazuje w tym czasie, kolędy, a do wspólnego przeżywania okresu świątecznego w taki właśnie sposób zaproszono tutejszych mieszkańców.
To tak się już wpisało w osiedle grunwaldzkie, jak się zbliża okres świąteczny, to już się mieszkańcy dopytują, kiedy to będzie. I po raz kolejny zaprosiliśmy zespół z Witkowa. Też tu gościliśmy w przeszłości powiatową orkiestrę dętą. No, tak to się już przyjęło na tym osiedlu, nie? Także bardzo im dziękuję za, za przyjęcie zaproszenia. Mieszkańcom wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, błogosławieństwa Bożego w nowym roku.
Kolędowanie w sensie stricte filozoficznym to nasza odpowiedź na Boże Narodzenie.
Święta Bożego Narodzenia to jest przede wszystkim stawanie wobec faktu historycznego, który miał dwa tysiące lat temu miejsce, że Syn Boży narodził się w Betlejem. To jest znamienne, że on był zapowiadany przez dwa tysiące lat przez wysłanników Bożych, proroków, u podstaw misji których było najpierw doświadczenie mistyczne i oni dzięki temu wewnętrznemu doznaniu odkrywali to, że Bóg pośle kiedyś Mesjasza, że ten Mesjasz dokona tego, czego człowiek i świat najbardziej potrzebuje. I kiedy potem się rodzi Jezus w Betlejem, to te wszystkie mesjańskie proroctwa, o których bibliści mówią, że jest ponad cztery tysiące, rabini to mówią o sześciuset proroctwach, one się spełniają, to znaczy zaczęły się spełniać. I, a w Kościele my co roku, ściśle w określonym czasie, przeżywamy tę tajemnicę, ale nie na zasadzie tylko wspominania. Owszem, wspominamy to wydarzenie historyczne dwa tysiące lat temu, Betlejem, tamte okoliczności, ale my w Kościele to jest taki zdumiewający dar dla nas.
Stajemy wobec tej tajemnicy, ona staje się dla nas dostępna, dlatego w kościele w nocy słyszymy: dzisiaj wam narodził się Zbawiciel, Mesjasz Pan. I to dzisiaj nie oznaczało tylko tych pasterzy, którzy tam byli, niedaleko była grota, ale my, którzy jesteśmy gotowi do przyjęcia tej prawdy. I teraz kolędowanie, żeby odpowiedzieć na pana pytanie, oznacza najpierw to, że dajemy się ogarnąć tą prawdą. Bóg stał się człowiekiem, urodził się. Możemy popatrzeć, w jakich okolicznościach to było. Możemy popatrzeć, jak go przyjęli inni. Najpierw jego matka, potem święty Józef, potem pasterze, inni. Kościół przez wieki. I teraz czas na nas, czy przyjmiemy, czy nie. I kolędowanie to jest właśnie otwarcie się na tę rzeczywistość, na tę tajemnicę. To jest przyjęcie.
Koncertu wysłuchało około siedemdziesięciu osób.